Dobry moi widzowie. Um, dzisiaj przychodzę dla was z ogłoszeniem o kanał na YouTubie. Jak mogliście zauważyć, zostały wszystkie filmy usunięte, bo po prostu opuszczam kanał na YouTubie. Już mnie nie będzie przez hejty, które jakiś z moich widzów napisał, że, ym, że łapka w dół, słaba jakość kamery i kamera się rusza. Kamera się rusza, jak nagrywam, nie? A sam, sam na swoich filmach jest słaba jakość u niego i sama kamera się rusza. Więc odchodzę z YouTube'a. Możecie odsubskrybować mnie, bo już nie będzie filmów. Po prostu już nie będzie filmów. Odsubskrybujcie mnie. Dziękuję za te sto cztery czy tam sto pięć subskrypcji, ale już są niepotrzebne, więc odsubskrybujcie mnie, bo już nie będzie kanału i filmów. No. Więc na razie będzie kanał, na razie nie usu-, znaczy usuwam kanał, nic nie będę nagrywał po prostu. Więc po co macie trzymać subskrypcję? Po prostu usuńcie tą subskrypcję, bo no bo nie będzie filmów i tak. No, jak będzie film, no to znów będzie jakiś hejtowski, czyli, mm, czyli będzie hejt w komentarzu. No więc nie chcę hejtu, więc usuwam kanał. Już miałem ym, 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 w życiu miałem już razem z tym hejtem miałem dwa, dwa hejty chyba w życiu. No w życiu miałem dwa hejty, więc usuwam, ja już mam dość, przykro mi jest bardzo, ale muszę odejść z YouTube'a. Więc takie ogłoszenie dla was. Hmm, no i co tu powiedzieć. Więc no, odchodzę z YouTube'a. Ten film będzie ym, od teraz, czyli od godziny... Nagrywam teraz od godziny dwudziestej trzydzieści. Teraz nagrywam o godzinie dwudziestej trzydzieści, a jutro on się usunie, zostanie usunięty o godzinie dwunastej po południu. Więc macie czas obejrzeć ten film do dwunastej godziny po południu. Więc no, bardzo smutno mi, że odchodzę z YouTube'a, ale co poradzić.
Hmm. I to nie jest żart, pamiętajcie. Hmm. No trochę to przeżywam, ciągle myślę, no ale nic. No z jednym hejterem już się pogodziliśmy. <laughs> Nawet go subskrybuję, fajny jest. Ten, co ma napis P K P Polska, jak się nie mylę, no. Bardzo fajny. Pozdrawiam ciebie serdecznie, ale przykro mi, no odchodzę z YouTube'a. No bo, no bo hejtują mnie. No ja nie chcę ciągle kłócić się z takimi, z takimi, no nie powiem brzydkiego słowa, chuj. No i wiecie co dalej. Więc odchodzę. A ja z wami kończę. Kończę to ogłoszenie. Przynajmniej usłyszeliście pierwszy raz mój głos, no ale jest smutny mój głos. No i odchodzę. Trzymajcie się, cześć. Miłego wam życzę. Miłego wam życzę nagrywania w YouTubie. No, więc pozdrawiam serdecznie P K P Polskę, P K P Polska, Patryka Koślańskiego, Bartłomieja Karasiewicza, czyli D J Muzyc, P K P Intercity, Nikodema M K i chyba Oliwiera M K i wszystkich, co mnie subskrybują i fanów pociągów. Pozdrawiam serdecznie. No, więc miłego w YouTubie wam życzę, a ja odchodzę. Do zobaczenia. Cześć.